Od jakiegoś już czasu oglądając anime zacząłem coś zauważać. Coś, co ukrywało się za moją nastoletnią ignorancją. I teraz chcę o tym pogadać. Chodzi mi o to. I o tamto. Tak, anime dziewczynki są problematyczne.
How does it feel to treat me like you do when you've laid your hands upon me and told me who you are? Thought I was mistaken. I thought.
Ale jeszcze zanim zacznę, to w ramach tego, że całkiem niedawno około tysiąca osób zadecydowało się zasubskrybować i mega dzięki za to, w ramach tego przygotowałem dla was niespodziankę. Uwaga! Tada! Teraz mogę na was patrzeć i mam ręce. A, i chcę wam jeszcze przedstawić nową postać gościnnie występującą na moim kanale, Violet.
Cześć, cześć, witam serdecznie.
No dobra, zaczynajmy. Anime dziewczyny w przypadkowych sytuacjach, gdzie głowa głównego bohatera, okej, była już minuta, ląduje w ich cyckach, czy to, co cokolwiek dzieje się w Darling in the Franxx, albo dziewczynki wyglądające na dziesięć lat, ale nie, są smokiem i mają siedemset lat czy coś. Ale czy to jest złe? Tak, ale też nie. Okej, czekajcie, czekajcie, już wyjaśniam. Problemem nie jest nagość czy seksualność, ale sposób, w jaki jest przedstawiona i kogo dotyczy. Muszę wyjaśnić coś znane jako fanserwis, zanim pójdziemy z tym dalej. Jak już możemy wiedzieć, to anime jest podzielone na to, kim są odbiorcy. Grupy docelowe, czyli shonen i shoujo, ale też seinen i josei, dla bardziej dorosłych odbiorców. We wcześniejszym filmiku wspominałem o shoujo, ale w tym filmiku będę musiał zgłębić się w shonen, dlatego że to właśnie tam po raz pierwszy w anime został użyty fanserwis w znanej nam formie. Mówię to dlatego w ten sposób, dlatego że w kinematografii światowej jest to coś, czym posługiwano się od dawna. I nie zawsze w kontekście seksualnym, bo to jest zarezerwowane do fandomu anime, według Petera Galbraitha. Pierwszym anime, które wykorzystało tą formułę, jest Cutie Honey. Mm, sam tytuł jest mega klisze, ale okej. Cutie Honey w trakcie produkcji miało mieć formę maho shoujo, ale nie udało im się zyskać przedziału czasowego dla emisji w telewizji, żeby móc się zaklasyfikować jako shoujo. Dlatego twórcy wpadli na genialny pomysł, aby zrobić z tego shonen, okej? I tak powstało pierwsze shonen anime, w którym bohaterką jest kobieta. Twórcy, wykorzystując tą zmianę, dodali więcej akcji i przemocy, ale też nagość, aby przypodobać się męskiej części odbiorców. To zarazem początek fanserwisu. Ale w tym okresie jedno <coughs> mało znane studio zmieni bardzo wiele. Mówię o Gainax. Evangelion to arcydzieło. Ta, słyszeliście o Gunbuster?
Gainax wywodzi się z grupy paru studentów zainteresowanych animacją, którzy założyli Daikon Film, żeby robić fanowskie animacje na konwentach. I nazwa Daikon pochodzi od konwentu, który nazywa się Daikon. Okej, ale jak fanowskie filmy miały wpływ na całokształt anime? Znacie to? Albo to? Kostium królika z Playboya. Tak. Hideaki Anno to zaczął. Kiedy członkowie Daikon Film założyli Gainax, ich pierwszym tytułem był Gunbuster, który był O V A. Ilu z was wie, co to O V A? Ręka w górę. Może być w komentarzach. O V A to Original Video Animation, czyli animacja oddzielona od na przykład głównej serii emitowanej w telewizji i przeznaczona do sprzedaży i dystrybucji fizycznej, na na przykład D V D i Blu-ray. No i tak, w telewizji nie można pokazać wszystkiego, co twórcy chcieliby pokazać, dlatego właśnie w O V A mamy więcej beach episodes, gdzie twórcy mogą wepchnąć żeńskie bohaterki w stroje kąpielowe, albo wysłać postacie do onsen, czyli takiej publicznej łaźni, gdzie nie muszą wpychać postaci w żadne ubrania. Także O V A są miejscem, gdzie twórcy dodają najwięcej fanserwisu. Ale wracając do Gainax. W Gunbusterze został wprowadzony kolejny termin bardzo powiązany z fanserwisem, czyli Gainax Bounce. To chyba nie wymaga wyjaśnienia, ale tak, chodzi tu o animację piersi. Zazwyczaj w sposób, który są animowane tak, że ruszają się oddzielnie od siebie. No i to stało się w pewnym sensie standardem występowania fanserwisów anime. Ale dobra, mówiliśmy o tym, jak to wygląda dla męskiej części odbiorców, ale co z żeńską? Odchodzimy od shonen i ponownie musimy zajrzeć do shoujo, gdzie to jest robione inaczej. Wiecie, czym są gry otome? Są to gry skierowane dla kobiet. Z japońskiego Maiden Game. I są to gry, w których główna bohaterka jest rzucana w sytuację, w której jest otoczona przystojnymi chłopakami, z którymi może budować relacje i każdy z nich ma własną ścieżkę progresji. Istnieją też adaptacje albo anime inspirowane grami otome, na przykład My Next Life as a Villainess. Mówię o grach, ale co z samym anime?
Wśród nich znajdzie się Fruit Basket albo Ouran High School, to tak z najpopularniejszych. Również Watashi ga Motete Dousunda, może bardziej znane pod swoją angielską nazwą Kiss Him Not Me, czy owiane niekoniecznie dobrą sławą Diabolic Lovers. Te serie bezpośrednio sięgają do motywu reverse harem, czyli są odpowiednikiem znanych nam wszystkim, przynajmniej z nazwy, mam nadzieję tylko z nazwy, tradycyjnych haremów. Jednak, czego by nie mówić, ich wybór jest dość mocno ograniczony. Tam grupa męskich postaci bardzo często rywalizuje ze sobą o uwagę protagonistki, ale warto wyróżnić to, że oprócz oczywistego położenia nacisku na to, by męskie postaci, kolokwialnie mówiąc, cieszyły żeńskie oczy, zazwyczaj drastycznie różniąc się od siebie wyglądem, by stworzyć coś na wzór różnorodności. Autorzy dość dużą uwagę skupiają na ich zachowaniu. Zazwyczaj bardzo kulturalni, zabawni, będący ideałami uosabiającymi kobiece wyobrażenia o idealnym mężczyźnie. I to ciekawe, bo ta maniera, ta bijąca od nich dżentelmeńskość jest czymś, co Japończycy upatrzyli sobie u nas, Europejczyków. A jeśli mam być jeszcze bardziej precyzyjna, powiedziałabym, że u dziewiętnastowiecznych Anglików, czyli sięgnęli do całkowicie obcej, egzotycznej dla siebie kultury.
Innym ze sposobów przyciągnięcia żeńskiej publiki przed ekrany jest umieszczenie w serii wątków homoseksualnych bądź podtekstów homoerotycznych. I tu rodzi się stereotyp fujoshi, czyli najczęściej młodej, piszczącej kobiety, śliniącej się na widok dwójki mężczyzn na ekranie, który wzbudza emocje od rozbawienia po obrzydzenie, ale my nie o tym. Produkcje, w których faktycznie jest tego sporo, a wątek miłosny jest integralną częścią historii, określa się mianem shounenai, które to ze względu na, powiedzmy, intensywność przekazu porównałabym do serii ecchi, o których mowa w dalszej części materiału. Anime nie musi być jednak shounenaiem, by relacja między dwójką, najczęściej jednak głównych bohaterów, była ukazana jako bardzo, bardzo bliska. Jako przykład takich serii mogę podać Banana Fish, Moriarty the Patriot czy Kuroshitsuji. W czym z tym ostatnim jest taki problem, że relacja dotyczy dwunastu na przestrzeni serii czternastoletniego chłopca i kilkusetletniego demona, co jest przynajmniej niesmaczne. Pokusiłabym się o stwierdzenie, że wręcz gorszące.
Ale to wszystko jest o wiele bardziej stonowane w porównaniu do tego, co widzimy w shonen. A jedyną serią, jaką znam, która jest jakkolwiek porównywalna w poziomie fanserwisu, jest Free. Ale dobra, dlaczego się to różni? Odpowiedź jest całkiem prosta, lecz ją trochę skomplikuję dla kontekstu. Tak naprawdę to tu chodzi o ideał piękna. Są znaczące różnice w tym, co podoba się różnym płciom. Szokujące stwierdzenie, co nie? Ale mamy więcej komplikacji, jeśli próbujemy przedstawić atrakcyjność w dziełach fikcyjnych. A tym bardziej w anime, gdzie proporcja, a nawet charakter jest przerysowywany. I dochodzimy do momentu, gdzie postacie są uproszczone pod względem atrakcyjności. Chodzi mi o to, że są bardziej zgeneralizowane. No i to wszystko jest celowe. Męscy odbiorcy wolą żeńskie postacie seksualizowane w sposób bardziej bezpośredni. Dla przykładu, żeńskie postacie mogą być bardziej asertywne, mieć duże piersi albo nosić bardziej odkrywające ubrania. Natomiast kobiety wolą, jak postacie męskie są przedstawione jako wysportowani czy inteligentni, albo zawstydzeni sytuacją, która wystąpiła. I to się wszystko wiąże z tym, jak postrzegana jest atrakcyjność. I z różnicami w postrzeganiu jej przez inne płcie. I żeby jeszcze trochę nakomplikować, mamy postacie androgeniczne, które mogą być przedstawione jako bardziej męskie albo bardziej żeńskie. Więc tak, mówię o trapach. Jest jeszcze yaoi, który mógłbym podeprzeć to, że fanserwis jest podobny dla obu płci, ale jest to to samo, jakbym porównał hentai do fanserwisu, więc tu się zatrzymajmy. Więc jeśli nie hentai, to przyjrzymy się czemuś podobnemu, czyli ecchi. Czym jest ecchi? Pewnie już wiecie, ale pozwólcie, że wyjaśnię. Ecchi to lżejsza wersja materiałów pornograficzno-podobnych i również gatunek w anime, gdzie znajdziemy najwięcej fanserwisu. Budowanie napięcia seksualnego, panty shot, sytuacje o kwestionowalnej dwuznaczności, ale mamy też momenty spokoju, aby rozbudować fabułę danej serii. To wszystko znajdziemy w ecchi, ale to czego nie znajdziemy, to sam seks. No bo to jest zarezerwowane dla hentai. Jeszcze jedna rzecz. Haremy. Jest to popularna cecha wielu serii ecchi. Sytuacja, gdzie protagonista jest otoczony wieloma dziewczynami, które są w nim w jakimś tam stopniu zainteresowane. I to po to, żeby męski odbiorca mógł się wcielić w głównego bohatera i spełniać swoje fantazje. Hmm. I tak to jest skonstruowane przez autorów. Po to, żeby odbiorcy czerpali z tego satysfakcję. Właśnie dlatego w tych seriach seksualizacja żeńskich postaci jest podkręcona do maksimum. Pamiętajmy o jednej rzeczy, jeśli mówimy o seksualizacji w anime. W zachodnim konsensusie komiksy i bajki są kierowane dla dzieci, a wystąpienie tam seksualizacji postaci jest problematyczne, dlatego że pojawiają się argumenty w stronę na przykład anime, czy animowanych serii, że demoralizują dzieci.
I tutaj mamy kolizję w rozumowaniu, bo anime w większości nie jest dla dzieci. I występowanie tam dorosłych tematów takich jak seks, nagość i przemoc jest normalne, bo mamy dorosłych odbiorców. Ale dobra, dlaczego ecchi? I dlaczego fanservice? Dlaczego jest ich tak dużo? I dlaczego ludziom się to podoba? Okej, w Japonii shonen jest najpopularniejszym rodzajem anime, z główną demografią której są nastolatkowie. I to wszystko w kraju, gdzie pięćdziesiąt procent młodych dorosłych nigdy nie było w żadnym związku. Chyba to jest odpowiedzią samo w sobie. Patrząc na to wszystko, można powiedzieć, że w Japonii jest zapotrzebowanie na tego rodzaju serie, a studia animacji wykorzystują to, bo fanom się to podoba, więc czemu nie? No, jest parę powodów czemu nie. Oczywistym problemem jest słowo na L, którego nie chcę mówić ze względu na YouTube, ale takie postacie są bardzo problematyczne, a tym bardziej jak są robione pod fanserwis. Japonia ma problem z postaciami nieletnimi i tym, jak one są pokazywane widzom. Jest to ono całkiem obrzydliwe i wyobrażając sobie dorosłego fana anime zafascynowanego postacią niepełnoletnią, przedstawioną jako dziecko, jest nieciekawym obrazem. Ale to wszystko jest okej, bo postać jest nieprawdziwa, a i jeszcze ma tysiąc dwieście lat czy coś, czy jakieś inne bullshitowe wyjaśnienie. Hmm. Kolejną rzeczą jest przedstawienie creepy sytuacji jako akceptowalnych. Chodzi mi o to całe fiasko S E O, gdzie Kirito był rycerzem na białym koniu i każda dziewczyna była jego. Wszystkie takie sytuacje są naprawdę niepotrzebne i propagowanie incelowych zachowań i jakichś ich fantazji może prowadzić do na przykład takich sytuacji. Ale wiadomo, to jest skrajność. Ale w kontekście, że Japonia jest krajem, w którym słowo na G jest dużym problemem, a sprawcy często unikają kary, może być bardziej problematyczne. Jest jeszcze sprawa tego, jak kobiety są przedstawiane w anime, bo najczęściej są sprowadzane do wprowadzenia wątku miłosnego i są jednowymiarowe. Ich cele, jeśli w ogóle istnieją poza byciem z głównym bohaterem, są płytkie. Problemem w takich seriach jest też fanserwis, bo możemy mieć postacie, które tam są jedynie po to, żeby męscy odbiorcy mieli na co popatrzeć. I to właśnie jest obiektyfikacja. Sprowadzanie żeńskiej postaci do obiektu, mającego pociągać czy ładnie wyglądać. I to nie jest fair, ale na szczęście mamy serie, które mają dobrze napisane żeńskie postacie.
I tu za przykład mogę podać Jujutsu Kaisen i postacie Maki oraz Nobary. Sposób, w jaki zostały ukazane postacie żeńskie w tej serii, był w pewien sposób rewolucjonistyczny, stąd też szeroko komentowany w czasie premiery animowanej adaptacji. Ale gdy już nieco dłużej nad tym pomyślimy, okazuje się, że w gruncie rzeczy ich przedstawienie nie różni się niczym od przedstawienia postaci męskich. I tu jest problem. Tak mocno my, jako oglądający, przyzwyczailiśmy się do tego, że postacie kobiet i dziewcząt są napisane marnie, że ich poprawne stworzenie wywołuje u nas niemal zachwyt. To dość kuriozalne, że doszliśmy do tego dopiero teraz, w latach dwudziestych dwudziestego pierwszego wieku. Miejmy jednak nadzieję, że więcej twórców pójdzie tym śladem i postacie żeńskie będą przedstawiane przynajmniej dobrze. A teraz, póki jeszcze jesteśmy przy temacie. Jeśli już Jujutsu Kaisen chce ukazać postacie żeńskie jako niezwykle kobiece, przede wszystkim biorą się oni za postacie dorosłe. Tak mało, a tak wiele.
Przykładem będzie tu Mei Mei, ukazana na przestrzeni serii w dość dopasowanych strojach, podkreślających jej krągłą, ale nie karykaturalnie krągłą figurę. Dodajmy do tego jej chód, mocno zaakcentowany w scenie z dwunastego odcinka drugiego sezonu. Pewnie wiecie, o której scenie mówię. Ta seria pokazuje, że potrafią oni zrobić to ze smakiem, bez cienia wulgarności, nie obiektyfikując postaci. Czy więc Jujutsu Kaisen pozbawione jest jakiegokolwiek fanserwisu? Ciężko mi się z tym zgodzić, szczególnie jeśli mowa tu o tym skierowanym bardziej do kobiet. I tak niewątpliwie drugi sezon znacznie wybija się na tle tego pierwszego. Wchodząc na jakiekolwiek media społecznościowe, nie sposób nie zauważyć wielkiej ekscytacji widzów. Ukazali to nieco bardziej detalicznie, odkrywając więcej niżeli w mandze. Ale to i tak nic przy scenie z Gojo i Jogo, gdzie pozbawiany jest on ręki w, no powiedzmy, ciekawej pozycji. No, w oryginale wyglądało to zgoła inaczej. Nie mówiąc już o minach Satoru. Nanamin też znalazł się na celowniku. Zakładam, że nawet jeśli nie jesteście fanami tej serii, to te konkretne sceny gdzieś wam mignęły. Tak, MAPPA się postarała. I tu szczególne oklaski padły na Shota Yamazakiego, który to za swoją pracę otrzymał internetową statuetkę najlepszego animatora z racji odpowiedzialności za obie te sceny. I tak z innej beczki, również wprowadzenie do filmu Zero postaci, których nie było w oryginalnym prequelu serii, jest oczywistym ukłonem w stronę starych oglądających. I tak to też jest element fanserwisu. Nie takiego, z jakim zazwyczaj kojarzymy, ale wciąż. I tak będzie z niemalże każdą przypiętą do serii sceną, której nie było w mandze.
Fanserwis może być czymś integralnym dla fabuły. Co ty myślicie? Może być to trochę kontrowersyjne, biorąc pod uwagę to, co powiedziałem wcześniej, ale akurat serie, które robią to dobrze, mają postacie w wieku licealnym. Także tak. Chodzi mi między innymi o Food Wars, która nie jest najlepszą serią, bo trochę się wypaliła w późniejszych sezonach, przynajmniej dla mnie. Ale używają fanserwisu po to, żeby przedstawić, jak dobre jest jedzenie. Tak. Ale biorąc chwilę na zastanowienie, to w jaki inny sposób można by było to pokazać? W kontekście, że jesteś autorem doujinshi. <clears throat> Próbowano tam objąć fanserwisem również postacie męskie, ale to nie jest to samo. Jeszcze jedna rzecz. Pamiętacie, jak mówiłem o Gainax? No, to to studio upadło w dwa tysiące osiemnastym, bo zataili swoje przychody i nie płacili podatków. I co z tym faktem? Zanim to się stało, to w dwa tysiące jedenastym pracownicy Gainaxu założyli nowe studio pod nazwą Studio Trigger. Po premierze Gurren Lagann pracownicy Gainaxu odeszli i założyli Trigger, gdzie kontynuowali produkcję abstrakcyjnych serii, a przykładem jest Kill la Kill, gdzie fanserwis jest połączony bezpośrednio z fabułą. Jak? Okej. Kill la Kill jest powierzchownie battle shonenem z żeńską główną bohaterką, która jest poddawana fanserwisowi. I tak, to prawda, ale w tej serii dzieje się coś bardziej skomplikowanego niż to, co wcześniej wspomniałem. Kill la Kill jest parodią fanserwisu. Ubrania, które dają moc osobom, które je noszą i aby być silniejszą, Ryoko musi nosić ich mniej. Albo główną siłą, która buntuje się władzy, są nudyści. Coś jest na rzecz. Ale jak jeszcze by było tego mało, to sam tytuł jest grą słów. Kill la Kill z japońskiego może brzmieć jak ubrany, żeby zabijać. Także mając za sobą Kill la Kill i jak tam jest przedstawiony fanserwis, możemy sobie zadać pytanie. Czy fanserwis jest zły?
Krótką odpowiedzią jest nie. Dlaczego? Bo nie ma nic złego z przedstawianiem seksualności i nagości w mediach. Jak w przykładach serii wcześniej wymienionych może się to znacząco przyczynić do fabuły i wprowadzać fajne koncepty. Ale również się z tym połowicznie zgadzam i są z tym problemy. Dlatego długą odpowiedzią jest tak. Jest zły. Kiedy używa się go ze złą intencją i obiektyfikuje się postaci, z którymi odbiorcy mogą się utożsamić, albo przedstawia się postacie nieletnie w ten sposób. I chociaż jest go bardzo dużo, nie trzeba go lubić, żeby serie zawierające fanserwis nam się podobały. I taką nutą chcę zakończyć ten filmik. Uff, to, to był całkiem ciężki temat do przebrnięcia. Mam nadzieję, że sobie dobrze z nim poradziliśmy. I możecie mi dać znać w komentarzach, co wy myślicie o fanserwisie, bo ja go za szczególnie nie lubię i chyba nauczyłem się jego podświadomie ignorować. A taka umiejętność jest chyba wymagana, jeśli ogląda się anime. I na pewno przeszkadza to osobom, które chciałyby wejść w to medium.
Moje uczucia są w zasadzie dość podobne. Uważam, że potrafią zrazić i zniechęcić dalszego oglądania, szczególnie gdy jest go zwyczajnie za dużo.
A, jeszcze, jak wam się podoba moje nowe ja, bo jest lepsze niż poprzednie. Ale no, to chyba całość filmiku. Jak ci się podobało, to zachęcam do zasubskrybowania kanału Violet i mojego też, proszę. I też zachęcam do zostawienia lajka i widzimy się w następnym filmiku, który chyba będzie icebergiem. Ale no, to kiedy indziej. To wszystko. I na razie.
Cześć!
Um, so, uh, could you maybe turn around?
I'm sorry, what?